Верховна Рада змінила умови повернення дострокових депозитів. Чи варто переживати тим, хто має заощадження у банках і чи матимуть змогу українці забирати депозити достроково? Сьогодні нам про все це пояснить народний банкір. Спонсор показу перший український міжнародний банк. Лариса 38 років, менеджер з Хмельницького, має депозит. Дізналася, що парламент заборонив достроково знімати вклади. Просить народного банкіра пояснити, чи у безпеці її гроші. Лариса, дійсно, після того, коли парламент прийняв новий закон, подобно питання возникли у багатьох вкладчика. Во-первых, що вам треба зняти вкладах, то що закон чітко розподілив всі нові депозити на два види. Перший це когда вкладчик може повернути вклад по першому требуванню. І второй це срочні вклади. Po nim bank uwiernia wam основную sumę depozytu tylko po zakończeniu okresu rozmieszczenia depozytu. Jeśli wkładnik zamieszczył swój depozyt na warunkach zniadia nie ma po jego On może zniadć część, i całą sumę depozyta w dowolny moment, tak jak się ciasto sroczna. Bank w tym przypadku nie może odkazać od zwrotu pieniędzy. A jeśli wy zamieszczycie sroczny depozyt, to suma depozyta, no, jest po istnieciu sroku z depozytu. Procenty po tym wkłada wkładach, takich jak wcześniej, wypłacywane są w końcu roku. To zależy od tego, jakie warunki wypłaty procenta wybrał własny depozyt. Przy tym w umowie zrocznego wkłada z banka może być przedpisane na usłowie o możliwości do zrocznego zwrotu depozytem. W takim przypadku pieniądze wam wierną po waszym uprzywilejowaniu. Poeta mój z Sowiet buduściem wkładczykiem. Citeł w nim Matilna Degawara. w nim na usłowie, szerokie rozmieszczenie, datu wazarata dziennik i pariadek wypłaty procenta. To ocień ważne, nowy zakon nie rozprzestrzeniaje się na depozyty, które odkryte wkładczykami do momentu w nowego zakona w Sił, 6 i junia etawagoda. Na można nie przeżywać. Jeśli ona zbierga jedniki w stabilnym i różnymi bankie, ani będą spokojna, zarabatywać i dać. Нехай з грошима все буде спокійно. рубрики народний банкір перший український міжнародний банк.